W tym sezonie będą modne takie wnętrza, które już oglądamy od kilku sezonów, bo trzeba podkreślić, że trendy nie zmieniają się z roku na rok. Ewolucja trendów to jest długi proces, który zajmuje często lata. Tak więc jesteśmy już przygotowani na wnętrza, które obejrzymy w roku dwa tysiące dwudziestym. Przede wszystkim będą to wnętrza przytulne, przyjazne. Cały czas pozostaje filozofia domu kokonu, domu miejsca takiego schronienia przed wszystkimi okropnościami tego świata. Na pewno potrzebujemy takiej kapsuły, która nas oddzieli i od rzeczywistości i spowoduje, że będziemy się czuć jak na nieustających wakacjach. Bardzo ważny jest ten taki też element kontaktu z obiektem, czyli obiekty sprawiają wrażenie przyjaznych, robionych ręcznie, mających ogromną tradycję. Proszę zwrócić uwagę, że coraz więcej widzimy na opakowaniach napisów od tysiąc osiemset tam któregoś roku, bądź tradycja sięga dwustu lat wstecz i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ważne jest to podkreślenie, że przedmiot nie został wytworzony bezdusznie, maszynowo, tylko stoi za nim wiedza, tradycja, umiejętności rzemieślnika, artysty, ponieważ rzemiosło jest niezwykle ważnym segmentem teraz całego rynku wnętrzarskiego i całego segmentu urządzania i aranżacji wnętrz. Bardzo ważne są też nawiązania do etnicznych rękodzieł, właśnie jakieś gliny, takie widać jeszcze nie do końca wyszlifowane, z tymi niedoskonałościami, które są bardzo pożądane. Podobnie jak w materiałach naturalnych. Niegdyś zakrywaliśmy słoje, zakrywaliśmy rysunki kamienia, a teraz jest bardzo ważne, żeby je właśnie wyeksponować, żeby dać świadectwo tego naturalnego pochodzenia, że też nie jest to produkt wytworzony chemicznie w fabryce, tylko jest to produkt pochodzący od matki natury, ponieważ kontakt z naturą jest bardzo ważny, zarówno przez wzory, kolory, faktury, właśnie pobudzanie zmysłów, haptyka, czyli grube sploty, czyli też materiały naturalne. W ogóle naturalne to jest słowo klucz. I co ciekawe, to też dotyczy wnętrz eleganckich, ponieważ jednym z widocznych trendów na rynku są wnętrza eleganckie, takie kolonialne, taki kolonialny glamour, nawiązujące też do stylistyki art deco, czyli trochę architektoniczne, geometryczne, ale wciąż z materiałów naturalnych. Oczywiście nie polecam kłów słonia ani pazurów tygrysa, nie wolno. Natomiast bardzo wolno i bardzo są zalecane przez stylistów, y, wszelkie printy, czyli nadruki i wzory pochodzące z natury, czyli tygrysie pręgi, czy łaty żyrafy i inne materiały imitujące skórę. Chodzi mi o naturalne wzory na skórze zwierząt. Podobnie jest właśnie z wzorami drewna. Im, im bardziej widoczny słój, tym lepiej. Bardzo też y, Bardzo w trendach jest łączenie materiałów naturalnych, tak żeby pokazać tę wielobarwność i tę różnorakość, która tkwi w naturze, czyli z samych na przykład kawałków różnych gatunków drewna można ułożyć mozaikę, można zbudować mebel, podobnie jest z kamieniami. W ogóle bardzo dużo widać połączeń materiałów naturalnych, niegdyś sobie obcych, na przykład właśnie kamień i drewno. To jest bardzo często spotykane. Powraca powoli, powolutku beton, ale też taki sprawiający właśnie wrażenie tego starego rzymskiego, też mającego historię. Nie jest to idealny beton architektoniczny, ale taki nawiązujący estetyką, wyglądem trochę do gliny. Także dzieje się w trendach bardzo ciekawie i niezależnie od upodobań, bo trzeba pamiętać, że trendy trendami, ale każdy z nas ma swoje upodobania. Więc można działać w swojej estetyce, ale jeśli chce się pozostać w trendach, bardzo ważne jest to, żeby tym kluczem była właśnie bliskość natury i traktowanie domu jako przystani. Także nawet jeśli się coś rozleje na kanapie, to się tym nie martwimy. Niegdyś gospodynie domowe łkały ze ściereczkami, teraz jeżeli się rozleje, to znaczy, że dom żyje, że on ewoluuje, ponieważ no tu już jest kolejny trend, mogłabym tak długo i długo, ale właśnie też bardzo mocne są przemiany społeczne, czyli ludzie tworzą takie mikrospołeczności, zapraszają się do domów, co też ma bardzo duży wpływ na aranżację wnętrz, na stosowane materiały, ponieważ i w ogóle na stosunek do swojego domu. Jeżeli coś się troszkę zadrapie, troszkę się zaciągnie, troszkę się zaplami, to oznacza, że ten dom żyje i nie jest muzeum. I to jest właśnie bardzo ważne, żeby czuć się no jak u siebie w domu. Należy słuchać siebie, pozostać sobą, urządzić dom tak, jak my lubimy, zgodnie ze swoimi upodobaniami, bo to my jesteśmy mieszkańcem, ale jeżeli bardzo pragniemy pozostać w trendach, jest złota rada, dodatki. Dodatki, które można wymienić, siła detalu, to jest niezwykle ważne. Detal definiuje bardzo często wnętrze, czy jednocześnie też często jest zapominany. Myślimy o tak wielkoformatowo, a to dywan, a to farba, a to coś. A zapominamy właśnie o ceramice, o poduszkach, o kapach i o wszelkich utensyliach, które mają niewielkie gabaryty i można je wymieniać co sezon. Jeżeli w danym roku będzie modny chrom, możemy mieć chromowany, powiedzmy, jakiś garnitur na komodę. Jeżeli w następnym roku będzie glina, to możemy mieć glinę bez rewolucji, bez wjeżdżania buldożerem do mieszkania, tylko właśnie małymi krokami. To jest najlepszy sposób, bo to ma też inną zaletę, mianowicie jeśli zobaczymy, że jakiś styl nie gra, bardzo łatwo to zmienić. Bo jeżeli, jeżeli posłuchamy kogoś z zewnątrz i przerobimy dom tak, żeby był zgodnie z trendami, ale nie zgodnie z, naszą, z naszymi potrzebami, Mieszkanie tam będzie męczarnią, a tak małymi dodatkami, małymi kroczkami, kroczek po kroczku. Nie od parady się mówi, że kropla drąży skały. Zmieniamy, zmieniamy i nagle mamy zupełnie inne wnętrze. Małym nakładem pracy, małym nakładem finansowym, a potrafi z tego wyjść naprawdę rewolucja.